Cześć!
Cześć!
Witamy w 219 odcinku Kuriera Akademickiego, który poprowadzą dla Was Karolina.
I Stanisław. Mimo że prezenty są już rozdane, my przychodzimy do Was z kolejnym.
A w dzisiejszym wydaniu dowiemy się, jak wygląda sytuacja bezdomnych podczas świąt.
Przybliżymy temat pracy w Wigilię
Omówimy zjawisko bożonarodzeniowego konsumpcjonizmu.
oraz wybierzemy się na jarmarki świąteczne w Poznaniu.
Zapraszamy!
Zapraszamy!
Wielu osobom Boże Narodzenie kojarzy się z ciepłem rodzinnego domu. Nie trudno więc zapomnieć, jak wymagający jest to okres dla tych, którzy tego dachu nad głową nie mają. O osobach w kryzysie bezdomności opowie Oliwia.
Święta to czas radości i rodzinnego ciepła, ale nie dla wszystkich. Dla części osób oznaczają samotność i zmaganie się z trudnymi warunkami.
Ktoś utraci mieszkanie z powodu tego, że stracił pracę, stracił tą pracę. Ciąg różnych niesprzyjających okoliczności. Często też uzależnienie jest powodem bezdomności.
Bezdomność nie musi trwać całe życie. Da się z niej wyjść i zacząć od nowa. Wielu osobom udaje się pokonać ten trudny etap oraz wrócić do normalności. Jedną z takich osób jest pan Piotr, który obecnie działa w Fundacji Barka.
Bardzo dobrze zarabiałem, tylko miałem jeden taki problem z alkoholem. Jakaś taka nieufność w człowieku jest, żeby podjąć jakąś decyzję, ale ja byłem gotowy, ja tej ulicy miałem dosyć.
Caritas co roku organizuje wigilię dla osób potrzebujących, zapewniając im ciepły posiłek i chwilę wytchnienia. To ważna inicjatywa, by nikt nie czuł się samotny w święta.
To jest taka bardzo, bardzo, bardzo duża wigilia. Zależy nam, żeby przypominała jak najbardziej taką domową wigilię rodzinną. W tym roku przygotowaliśmy ją dla 1200 osób.
Święta osób dotkniętych kryzysem bezdomności są trudne. Mieszkaniec jednego z ośrodków dla bezdomnych zgodził się podzielić swoimi doświadczeniami.
Święta tu to już nie jest to, co w domu. Tu w zasadzie, no co tu robić? No i co? No mi zostają książki, ja teraz strasznie dużo czytam.
Wiele osób w trudnej sytuacji potrzebuje tylko jednego gestu, który otworzy przed nimi drogę do zmiany. Osoby w kryzysie bezdomności mogą liczyć na różną pomoc, jadłodajnie czy też fundacje. Czego jednak mogą spodziewać się w schronisku?
Musimy zapewnić taką pomoc, która będzie aktywizowała ludzi do opuszczenia ośrodka. Działania, które są tutaj, one dotyczą jakby wszystkich sfer życia. No, jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, to przede wszystkim musi być trzeźwy.
Święta to trudny czas dla ludzi dotkniętych bezdomnością. Warto więc wspierać inicjatywy, dzięki którym przy wigilijnym stole znajdzie się miejsce dla każdego. Dla Kuriera Akademickiego Oliwia Gorzkiewicz.
Wigilia to czas rodzinnych spotkań i odpoczynku. To właśnie wtedy świat na chwilę staje w miejscu, a wokół choinki gromadzą się najbliżsi. Jednak nie każdy może spędzić ten czas w taki sposób. Więcej w swoim materiale opowiedzą Natalia i Asia.
Wigilia kojarzy się z czasem spędzonym w gronie najbliższych. Jednak w ten dzień nadal wiele osób musi chodzić do pracy, co ma się zmienić już w przyszłym roku na mocy nowelizacji ustawy o ograniczeniu handlu w niedzielę i święta. Wzbudziła ona spore kontrowersje.
Myślę, że to są też duże straty finansowe dla państwa. Kolejny dzień wolny tak naprawdę musimy jakiś inny dzień wtedy dać pracujący, nie wiem, czy jakąś niedzielę, czy na przykład 6 grudnia.
Grudzień to miesiąc największej konsumpcji w Polsce, a sklepy są przepełnione klientami, którzy szukają prezentów dla bliskich. W Wigilię sporą cierpliwością muszą wykazać się sprzedawcy, którzy obsługują klientów robiących zakupy na ostatnią chwilę.
Zgodziłam się na to, żeby pracować od 8 do 13. Raczej będzie tak samo jak w każdą inną niedzielę. Chociaż przed świętami to faktycznie jest zdecydowanie większy ruch niż tak zwyczajnie w miesiącu.
Jednak czy wszystkie zawody mogą sobie pozwolić na dzień wolny w to święto? Są branże, które działają dla dobra i bezpieczeństwa obywateli. Straż pożarna, pracownicy transportu publicznego, szpitale i policja. Dla nich jest to normalny dzień pracujący.
Czasami zdarza się, że musimy przerwać wieczór wigilijny i pojechać do pracy, zwłaszcza wtedy, kiedy dojdzie do jakiegoś bardzo poważnego wydarzenia. Naszym zadaniem jest zapewnić wszystkim w tym dniu, ale w każdym innym poczucie bezpieczeństwa i staramy się to tak zorganizować, żeby tak się stało.
Według ustawy o ograniczeniu handlu w niedzielę i święta Wigilia jest aktualnie dniem roboczym do godziny 14. W zamian za uczynienie jej całkowicie dniem wolnym od pracy, ustawa przewiduje dodatkową, trzecią niedzielę handlową w grudniu.
Ekonomiczne skutki wolnego dnia od pracy zawsze się pojawią, bez względu na to, czy to będzie Wigilia, czy inny dzień. Może to obfitować przede wszystkim w jakiś delikatnie niższy wzrost produktu krajowego brutto, ale myślę, że niezauważalny, dlatego że ta konsumpcja, która jest przewidziana na ten dzień, ewentualnie zakupy, zapewne rozłożą się na inne dni.
W związku z nadchodzącymi zmianami zapytaliśmy studentów o ich opinię w tej sprawie.
Nie uważam, że to są duże straty dla państwa, gdyż niedziele niehandlowe na przykład nie spowodowały takich strat według wyliczeń na przykład dyrektora Rossmanna.
No ja akurat jestem jak najbardziej za. W sensie Polacy to jest jeden z najbardziej przepracowanych narodów w Europie, także myślę, że jeden dodatkowy dzień wolnego nie zrobi tu wielkiej różnicy.
To odbije się przede wszystkim pozytywnie w mojej opinii wobec pracowników, wobec tych wszystkich, którzy zawsze musieli pracować.
Nowelizacja ustawy czeka na podpis prezydenta.
Jak mogliśmy usłyszeć, zdania na temat dnia wolnego w Wigilię są podzielone. Jedni uważają, że to dobry pomysł, by w 100% oddać się przygotowaniom do wieczerzy. Przeciwnicy natomiast widzą negatywne skutki gospodarcze. Jaka będzie rzeczywistość? O tym przekonamy się już w przyszłym roku. Dla Kuriera Akademickiego Natalia Andrzejewska.
Dla wielu z nas okres świąteczny wiąże się z dużymi wydatkami. Według statystyk z roku na rok są one coraz wyższe. Czy zatem wydajemy za dużo pieniędzy na nasze prezenty? Na to pytanie odpowie nam Amelia.
Okres świąteczny zazwyczaj opisywany jest jako czas spokoju i ciepła. Jednak poza pięknie przybranymi choinkami, pełnymi stołami, kryje się coś więcej. Przedświąteczny szał zakupowy. W obecnych czasach mierzymy się z problemem konsumpcjonizmu, który stale wzrasta.
Ten trend polega na nadmiernym kupowaniu i jest określany jako zjawisko konsumpcjonizmu, które ma dostarczyć jednostce poczucia satysfakcji z faktu zakupu każdego kolejnego nowego dobra, zgodnie z zasadą dużo, szybko i tanio.
Kolejki w sklepach i centrach handlowych stają się coraz dłuższe. Stanowi to duże wyzwanie dla pracowników.
Musimy poświęcić dużo czasu na pracę z klientem, na przerabianie dostaw, na pracę z produktem, więc jest to miły czas, aczkolwiek czasami zdarzają się gorsze momenty.
Kacper, właściciel restauracji, ma na ten temat zupełnie inne zdanie. Według niego poziom konsumpcjonizmu podczas świąt w gastronomii jest bardzo niski.
To jest głównie stagnacja, organizujemy w dużej mierze spotkania świąteczne, takie grupowe, firmowe. Ten konsumpcjonizm w gastronomii jest raczej umiarkowany, bym powiedział.
Okres świąteczny bardzo często kojarzy nam się ze spędzaniem czasu z bliskimi, jednak najczęściej przeznaczamy go na zakupy. Czy w tym całym szale zakupowym ludzie zdają sobie sprawę z problemu konsumpcjonizmu?
Z czym kojarzy ci się konsumpcjonizm?
Generalnie to kojarzy mi się z takim wiecznym kupowaniem, gdzieś tam niespełnioną pogonią za tym, czego nie mamy.
Konsumpcjonizm.
Z czym ci się to kojarzy?
Z konsumpcją doustną.
Z biegiem lat problem konsumpcjonizmu staje się poważniejszy, dlatego warto podejmować przemyślane decyzje. Czasem warto zwolnić i przestać gonić za dobrami materialnymi. Ten wspaniały okres spędźmy w miłości, z rodziną i wszystkimi bliskimi. Dla Kuriera Akademickiego Amelia Cholewa.
W grudniu nasze miasto nabiera świątecznego uroku. W powietrzu unosi się zapach pierników, a ulice rozświetlają tysiące lampek. Wszystko za sprawą klimatycznych jarmarków. Więcej o nich w materiale Olgi i Malwiny.
Święta coraz bliżej, a w Poznaniu czuć to na każdym kroku, zwłaszcza tutaj, na jarmarkach bożonarodzeniowych. Stary Rynek, Plac Wolności i Międzynarodowe Targi Poznańskie zamieniły się w magiczne miejsca pełne zapachów, świateł i świątecznej atmosfery. Jedną z atrakcji, jakie przygotowało miasto, jest lodowisko znajdujące się pod ratuszem miejskim.
Piękne lodowisko, pięknie oświetlone. No i wypożyczalnia zaraz, te łyżwy też są przepiękne, robią całą robotę. Kaski na głowach.
No wspaniała rzecz po prostu.
No, dzieci przede wszystkim korzystają, tak? Jest ruch na powietrzu świeżym, że no same superlatywy, tak? Więc uważam, że każdy powinien korzystać z tego.
Dużą popularnością cieszy się również koło młyńskie oraz karuzele. Najmłodsi także nie mogą narzekać na brak atrakcji. Specjalnie dla nich przygotowano wystąpienia teatralne w samym centrum Placu Wolności.
Ja jestem bardzo zadowolona z tych przygotowań do świąt. Ale pani nie wie, co się stało, dlatego pani tak się cieszy i się uśmiecha.
Jednak czy jarmark zaskoczył odwiedzających nowościami?
Mam wrażenie, że jest względnie podobnie do tego, co było w zeszłym roku. Ceny oczywiście są zaporowe, co jest, no, ale nie pierwszy raz, kiedy raczej ktoś o tym mówi albo się o tym słyszy.
Mi się bardzo podoba. Wszystkie elementy zostały zachowane, takie, które tworzą tę wspaniałą atmosferę świąteczną. Mamy koło, mamy tutaj karuzelę, także przepiękne dekoracje, choinka i oświetlenie. W tym roku bardzo mi się podoba jarmark, podobnie jak w poprzednim.
Zdania odwiedzających jarmarki są podzielone, ale jedno jest pewne. Nie odbyłyby się one, gdyby nie wkład przedsiębiorców, takich jak pani Joanna.
U nas przede wszystkim wszystkie rzeczy są ręcznie robione. Świece sojowe są wykonywane przez moją córkę. Zośka ma 16 lat, tak więc bardzo jestem z niej dumna. Ozdoby choinkowe, takie świąteczne, robi moja mama z moją ciocią, a przyjaciel rodziny takie dekoracje różne z drewna.
Praca na jarmarku wiąże się jednak z pewnymi trudnościami.
Spotyka się bardzo fajne osoby, no jest trochę wyczerpujące, bo jednak jesteśmy kilka ładnych tutaj godzin i oprócz tego czasem jest trochę zimno, <laughs> ale ogólnie jest bardzo fajnie, jest świetny klimat.
Na jarmarku kupimy nie tylko ręcznie robione dekoracje, ale także oscypki, szaszłyki, polski bigos i kiełbaski, które kojarzą nam się ze świętami. Na osłodę możemy znaleźć pierniki, żelki, a nawet owoce w czekoladzie. I jak? Czujecie już magię świąt? Poznańskie jarmarki to idealne miejsce, by wczuć się w ten magiczny, świąteczny klimat. Dla Kuriera Akademickiego Olga Kokotowska.
To już wszystko, co przygotowali nasi dziennikarze.
Jest to również ostatni odcinek w 2024 roku. Z tej okazji chcielibyśmy życzyć Wam wesołych świąt oraz udanej zabawy podczas Sylwestra.
Zapraszamy Was również na naszego Instagrama, Facebooka i TikToka. Do zobaczenia w przyszłym roku.
Do zobaczenia w przyszłym roku.